Twoja myszka nie domaga? W tym odcinku pokażemy Wam, jak ją doskonale wyczyścić, żeby śmigała jak nówka. A jeżeli Wy macie problem z jakimś sprzętem, który chcecie odnowić, odświeżyć lub po prostu wyczyścić, to dajcie znać w komentarzu, a my nagramy do tego poradnik i sprzęt będzie igła. A dzisiaj naszym rekwizytem będzie Genesis 750. Bardzo fajna myszka za około 150 zł z wymiennymi panelami, z dodatkowymi ciężarkami. Naprawdę daje dużo możliwości personalizacji. Żeby nie było za prosto, wersja myszki z perforacją, dlatego tutaj dużo tego syfu może wejść. Czas uwalić tą myszkę ostro.
O nie, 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 nie. Panie kolego, ty żeś mi ostatnio tak urządził, teraz zdecydowanie robimy zamianę i to ja ją uwalę, a ty według moich instrukcji będziesz to czyścił.
Ten odcinek się nie odbędzie dzisiaj.
To będzie, <laughs> ja tego dopilnuję. Niech z tym sobie poradzi. Przygotowałem ci pięknie usyfioną myszkę.
No widzę.
Co zrobisz pierwsze zaraz po tym, jak wyliżesz resztę masła?
No widzę, że to jest właśnie dla kogoś, kto lubi jeść w terenie.
Ej, bo wysypujesz.
<laughs> Wysypuję, no na tym bym zaczął właśnie, o tego bym zaczął, czyli usunąć nadmiar wszystkiego na tej myszce, czyli to masło, wziąłbym ścierkę, czy tam ręcznik papierowy, wytarł ją i próbował pozbyć się, bo działa jak solniczka, <laughs> trochę.
<laughs> Starałem się. Wierzcie mi albo nie, ale sprawia mi to autentyczną radość. Dzisiaj będę kładł się spać uśmiechnięty.
<laughs> Ja nie miałem takiej radości, jak brudziłem. O kurde. Chciałem wyczyścić, a sobie tylko zrobiłem gorzej, bo po prostu to masło powchodziło mi tu, także sobie dodatkowej roboty.
<laughs>
Okej, co mogę jeszcze ręcznie zdjąć, to zdejmuję, czyli tą pokrywę. Ile bym nie uderzał, to zawsze coś leci. Jak trzepanie dywanu, ile byście nie trzepali, to zawsze będzie się kurzyć i po prostu one powchodziły wszędzie.
Ogarnij teraz miejsce pracy.
Ogarniamy to i co, rozkręcamy?
Tak, będziemy ją rozkręcali, to będzie najszybszy tak naprawdę sposób na to, żeby ją przede wszystkim bardzo dokładnie wyczyścić, bo w przypadku takich myszek jak ta, czyli z dużą perforacją na obudowie, na bank do środka nam coś powchodziło, więc nie możemy tylko i wyłącznie zająć się tą częścią zewnętrzną.
Etap drugi, rozkręcamy myszkę, żeby ją dokładnie wyczyścić w środku.
I w tym ci trochę, dokładnie, w tym ci trochę pomogę, bo wbrew pozorom to może nie być wcale takie oczywiste.
Jak to robimy?
Myszka na ogół jest skręcana oczywiście śrubkami, natomiast te przeważnie są już w tej chwili ukryte pod ślizgaczami. W przypadku modelu Krypton 750 Genesisa mamy takie fajne wcięcia, gdzie możemy te ślizgacze teflonowe zdjąć. I tu od razu taki mój protip do Was. To jest oczywiście przyklejane. Często to jest problem z powrotem przykleić, żeby nie było uszkodzone.
Fajnie mieć kawałek takiego śliskiego papieru, na który będzie można z powrotem przykleić te ślizgacze i potem je bez problemu odkleisz. Nie potrzebujesz kleju, nie potrzebujesz nic z tym kombinować. A do zdjęcia ślizgaczy można użyć czegokolwiek, nawet jakiegoś tapeciaka ostrego w miarę i nie ciągnąć, tylko podważać i delikatnie ten ślizgacz odcinać w ten sposób.
Dokładnie tak. Producenci przewidują, że możemy wymieniać ślizgacze. Mało tego, producenci dają często ślizgacze w zestawie, dlatego idą nam często na rękę i robią takie miejsca, gdzie możemy sobie ułatwić ten proces zdejmowania ich. Jeżeli spytacie, skąd wziąć ten papierek śliski, no to jeżeli mieliście jakieś naklejki albo macie jakieś naklejki, to ten papierek do tego służy. Odklejacie naklejki, które mieliście, albo bierzecie go po starych naklejkach i właśnie na niego umieszczacie te ślizgacze.
Teraz, kiedy drugi ślizgacz jest zdjęty, obie śrubki, oba wkręty są na wierzchu. Ja już mam przygotowany nawet wkrętak do ciebie. Czyń honory.
Jasne. Ja sobie tutaj wykręcam te śrubki. Myślę, że te dwie to są te, które już pozwolą nam się dostać do środka, czy Genesis jeszcze gdzieś ukrył jakieś?
Tu jest taki plastikowy otwieracz.
Okej. Od gitary?
No, można też stosować. Prawdopodobnie to będą zatrzaski plastikowe. Myszka była nowa, już teraz nie jest, więc może to wszystko siedzieć dość sztywno.
Okej.
Tu jeszcze masz takie narzędzia. Wszystko z tworzywa po to, żeby nie uszkodzić obudowy plastikowej. Dodatkowo, bo ja już i tak ją tak porysowałem, że
Okej, udało się. Faktycznie reszta była na zatrzaski. Od tyłu sobie podważyłem i zaczęło to odchodzić. Dwie śrubki trzymały cały nam tutaj, całą myszkę w całość i jak widzimy, brud się tu trochę dostał i mamy tutaj dużo tego takiego kurzu, tych okruszków pod spodem. Nie jest tak tragicznie, tu brudne są trochę te płytki, tutaj trochę, nie wiem, masła czy czegoś, także jest co czyścić.
proponuję zacząć od rozłączenia górnej pokrywy tutaj tego przewodzika. Nie trzeba całej elektroniki wypinać, ponieważ sposób, który no, wyrwałeś z gniazdem w tej chwili.
I co?
Daj, panie kolego. Naprawimy.
Tak wygląda przycisk boczny od środka myszki. No, nie jakoś bardzo imponująco.
Nie, tak swoją drogą w zasadzie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ pozbywając się elektroniki od przycisków bocznych, mam już w tej chwili dwa całkowicie z tworzywa wykonane elementy, które możemy w najprostszy możliwy sposób wyczyścić, czyli pod kranem z bieżącą ciepłą wodą i troszeczkę detergentu w postaci na przykład płynu do mycia naczyń. Możemy tutaj, a właściwie ty to zrobisz, wykręcić całą płytkę, żeby jeszcze oddzielić ją od dołu. Zwróć uwagę na to, gdzie idą przewody.
a właściwie przewód, żeby z powrotem go w te same miejsca włożyć, bo inaczej może być problem ze skręceniem całej płytki.
Okej. Można też zdjęcie zrobić, żeby później się nie pomylić.
Można jak najbardziej, bardzo, tak, dokładnie, bardzo dobry pomysł, warto to fotografować z każdej strony, żebyśmy dokładnie potem wiedzieli, jak całą myszkę skręcić. Najpierw trzeba zdjąć tą płytkę, do tego możesz wykorzystać albo palce, albo jeżeli będzie to problem, to pensetę.
O, płytka zeszła.
Śrubki możesz sobie od razu grupować, tak żeby ich potem nie pomylić.
Dokładnie, to jest taki tip też dla Was, że po pierwsze łatwo zgubić, po drugie łatwo je pomylić później, która jest od czego, także można sobie znaleźć miejsce, żeby oddzielnie je przechowywać.
Teraz weź sobie, Piotrek, pensetę i delikatnie, ostrożnie ten przewód wysuń tutaj z prowadzenia. Też go możesz odpiąć, bo widzę, że to jest wtyczka, tylko tym razem postaraj się wtyczki nie urwać.
O.
No. Możesz śmiało teraz wyjąć płytkę drukowaną.
Tu mamy cały mechanizm praktycznie, który napędza naszą myszkę, cała elektronika, o, coś takiego prostego. I tak zebrane wszystkie plastikowe elementy można w najprostszy sposób wyczyścić pod bieżącą wodą, do tego jakiś detergent i będzie to, no mam nadzieję, jak najczystsze. Ja idę to właśnie teraz zrobić.
Nawet można użyć jakiejś szczoteczki, byle nie za ostrej, żeby nie zniszczyć. Dodatkowo, bo dobra, powiem tak, przesadziłem trochę i jest trochę niestety też porysowana.
<laughs> Po tym twoich teście ekstremalnym. Musiał się wyżyć.
No musiałem, no.
Zobaczymy, jak bardzo porysowana po czyszczeniu.
Piotrek, powiem Ci, że naprawdę kawał dobrej roboty, bez szczypty ironii.
Dziękuję.
Postaramy się to zrobić jeszcze ciutkę lepiej, wykorzystując takie mądre urządzenie jak myjka ultradźwiękowa. Na ogół nikt tego w domu nie ma, ale idę o zakład z Wami, że 99,9% osób byłoby zadowolonych już z tego efektu. Jest naprawdę nieźle. Jednak zanim do tego przejdziemy, musimy dokładnie dopieścić elektronikę.
Elektronika.
Ja mam tutaj przygotowany alkohol, ale nie taki zwykły do picia, nie ciesz się. Jest to izopropanol IPA, alkohol o bardzo, bardzo, bardzo wysokiej czystości, 99,9%, przelany do innej butelki. No, no.
Pachnie dobrze.
Szczoteczka do zębów, ale tym razem z miękkim włosiem. Wystarczy po prostu sobie delikatnie zanurzyć i ostrożnie każdą z płytek drukowanych potraktować. O ile jeżeli czasami stosujemy, nawet nie tak czasami, bo dość często, wodę demineralizowaną, ona jest bezpieczna, to to jest jeszcze bezpieczniejsze. Teraz z grubsza z drugiej strony i drugi element, natomiast to też można wrzucić do myjki ultradźwiękowej, gdzie jest przygotowany odpowiedni roztwór.
Wy moglibyście w zasadzie na tym skończyć, poczekać, aż alkohol odparuje. Alkohol odparowuje bardzo szybko. Nie polecam więc tym bardziej do suszania, bo wystarczy to zostawić na chwilę w temperaturze pokojowej i już mamy płytkę czystą. Natomiast my jeszcze dodatkowo to wrzucimy właśnie do myjki i potem jeszcze raz w alkoholu, żeby ten roztwór dodatkowo wypchnąć. Teraz jeszcze zwrócę Wam uwagę na jeden bardzo ważny element, mianowicie to, co Piotrek już rozebrał i zaczął troszeczkę czyścić alkoholem. To jest element optyczny od sensora. Dosłownie optyczny, ponieważ tutaj mamy taką malutką soczeweczkę również. Tutaj mamy dostęp do tego w całości, możemy to jak najbardziej IPOM wyczyścić. Jeżeli jednak taką myszkę czyścicie w domu, nie ma potrzeby jej rozkręcania, nie czyście tych soczewek byle czym, ponieważ ona może zmatowieć i myszka nie będzie działała poprawnie. Do tego celu polecam użyć dostępnych nawet w salonach optycznych preparatów do czyszczenia optyki. Również w sklepach z elektroniką, również w komputroniku takie coś też znajdziecie. Niekoniecznie oczywiście takie opakowanie. Chodzi o to, żeby był środkiem nadającym się do czyszczenia optyki, bo tylko ten gwarantuje Wam, że nie zniszczycie sobie soczewki i myszka po złożeniu będzie działała, czy nawet po czyszczeniu prawidłowo. Tu już jest koszyczek, myjka przygotowana, możesz wszystko dosłownie powkładać razem. Wszystko wkładamy do myjeczki i włączamy.
Będzie czyste jak nigdy.
Jest już wszystko umyte. Wyjmiemy to, żeby to z grubsza osuszyć. Ja wezmę natomiast plastiki, wezmę tworzywo i kompresorem sobie podmucham troszeczkę, tak żeby wyschło nam to nieco szybciej i będziemy za chwilę mogli już składać w zasadzie myszkę z powrotem.
To co? Składamy to wszystko do kupy i sprawdzamy, jak nam wyszło i jaki jest efekt końcowy.
Dokładnie tak, ja już widzę, że jest dobrze. Zobaczymy teraz, jak w całości to się zaprezentuje i czy działa, i dokładnie w odwrotnej kolejności, jak to robię.
I czy działa.
Ja bym proponował najpierw przewód umieścić i kawałek go przeciągnąć, bo początek płytki trochę na ten przewód nachodził.
Mamy też naszą optykę, którą sobie tutaj wkładamy przed włożeniem naszej całej tacki. Podpinamy sobie ten kabelek, który był tutaj podpięty.
I założyć górę i to wszystko.
No właśnie, to też tak jest. Jest myszka już w całości, brakuje nam tylko tej nakładki, no to ona tu nie jest problemem, bo ją po prostu możemy sobie wypinać jak chcemy, nawet jeżeli chcemy ją wymienić po prostu, bo jest w zestawie, wymienialna. No i ślizgacze. Z racji takiej, że Genesis jest bardzo fajny i daje nam zamienne ślizgacze, to jak Czyścimy myszkę, to jest dobry moment, żeby sobie te ślizgacze wymienić. Raz, że te będą się lepiej kleić, jeżeli te już niekoniecznie. No i dwa, że one mogą być brudne, te nasze są.
Ale widzę, Piotrek, że ślizgacze to ty nie jedne już wymieniałeś w życiu.
Wiesz. <laughs> Tak, wiadomo, wiadomo.
<laughs>
Zawsze wymieniam. Słuchajcie, podłączamy i sprawdzamy, czy efekt jest zadowalający i czy działa, no bo ktoś może powiedzieć, dobra, no fajnie, fajnie, ale ta myszka nie działa, bo się coś zwarcie zrobiło.
A tak szczerze,
Myszka świeci, także to już jest pierwszy dobry znak, ale jeżeli mówicie, no dobra, świeci, ale czy działa, to tu sobie możecie zobaczyć, że na moim laptopie myszka też działa, także pełen sukces.
kliknij jeszcze prawym klawiszem na przykład.
No, proszę, prawy, lewy. Także słuchajcie, to działa i teraz musimy ocenić wygląd. Wygląd moim zdaniem praktycznie tak, jak ją wyjąłem z pudełka, oprócz małych detali, ale to są już uszkodzenia fizyczne. Ona się po prostu delikatnie obtarła przy tych testach Dawida, który bardzo do serca sobie wziął, że ona musi być brudna. Także no to tego już raczej nie usuniemy, chyba że jakieś szlifowanko?
Nie wiem, nie bardzo. One i tak są mniejsze niż myślałem, że będą.
Raczej
Naprawdę wygląda to po prostu przekozacko.
tak. Zdała egzamin ta myszka, także ją pod tym względem możemy polecić, a wy już wiecie, jak wyczyścić własną myszkę.
No
Wprawdzie użyliśmy sprzętu też profesjonalnego w postaci tej jednej myjki, tego w domu nie ma praktycznie nikt, tylko w serwisach.
ale to, tak jak mówiłem, że jest absolutnie opcjonalne, więc totalnie bez tego też sobie poradzicie i efekt będzie niewiele gorszy od tego, o ile w ogóle będzie gorszy.
No właśnie, dokładnie tak, także już wiecie, jeżeli chcecie więcej, jeszcze więcej takich poradników dotyczących tego, jak sprzęt rewitalizować, to piszcie przede wszystkim, z jakim sprzętem macie problem, co macie problem wyczyścić, co byście chcieli odnowić, a my wam taki poradnik stworzymy. I co, żegnamy się.
Subskrybujcie, komentujcie. Cześć, hej!